Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj zagramy sobie w kopanie, bo czasami robiłem kopanie na live'ach, a teraz pomyślałem, że zrobię z tego odcinek, bo kopanie nie było tak bodajże 2 miesiące, więc to chyba czas w końcu to nagrać i w końcu to zrobić, więc zostawcie łapkę w górę wraz z subskrypcją na kanale, a my od razu przechodzimy, kopanie otwarta, no i zobaczymy, jak mi pójdzie. W ogóle jest bardzo dziwna rzecz, bardzo dziwna sprawa. Byłem na minutę, więc to raczej nie, ale jest bardzo dziwna sprawa, że wróciłem do kopania tak może tak od 3 tygodni, czasami gram na live'ach i zdobywam duże punkty. Nie wiem, jak to jest możliwe, skoro kiedyś zdobywałem ich bardzo mało, a teraz nawet ich zdobywam całkiem, całkiem dużo, więc jestem mega pod wrażeniem. Ciekawe, czy ile będzie na odcinku, czy będzie podobnie, czy będzie mało, czy będzie nic, zobaczymy. No tak challenge chociaż 5000 na odcinku to będzie naprawdę rekord, jeżeli tak się uda. Więc zobaczymy, ile mi pójdzie. Wy możecie obstawiać teraz w komentarzach, jak mi pójdzie, ile będę mieć punktów. Dziwne, że tylko 3 osoby wbiły, więc może zaproszę kogoś. Może zaproszę na przykład Gwiazdę Matix, może zaproszę na przykład, nie wiem, Niko. Zobaczymy, czy oni dołączą i tyle. No, ja tak naprawdę kopanie, w ogóle nikt mnie nie rozpoznaje, tak dziwne to jest. Okej, Zizu wbiła. Nie spodziewałem się jej, że ona wbije, bo chciałem ją szczerze zaprosić, ale myślałem, że ona w ogóle nie gra tak zbytnio w BSP, ale dobra, no wbiła, więc spoko. Pamiętam Zizu, jak nagrywała odcinki z kopania, może ją znacie, może ją nie znacie, ale ja ją dobrze znam. Okej, chyba mi... O, Queen of the Lama, spoko. Napiszę sobie, jak coś to nagrywam, bo pewnie będą się pytać, to już to uprzedzam, Więc lecę, lecę, <laughs> lecę.
Żeby nie było.
W ogóle jest fajnie, bo są nowe mapy na kopaniu. Znaczy, no, dla was nie są nowe, jak gracie w kopanie 1000 razy. No nie, no drip, nie, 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 weź mi idź z tym dripem, do widzenia i won drip. Okej, dobra, drip se poszedł. Ale jest naprawdę wiele nowych jaskiń, których nie było 2 miesiące temu, więc naprawdę to jest mega fajniutkie. Więc po prostu sobie to sprawdzimy, wam pokażę, chociaż pewnie wy to już widzieliście milion razy, jak gracie w kopanie. Dobra, czekamy na napływ lawy. Jak na razie mam 22 zoin, czy to jest dużo, czy to jest źle? No troszeczkę słabo, mogło być o wiele lepiej, no ale no cóż poradzić. Mam nadzieję, że będzie potem jakaś fajna jaskinka i nasze wyniki się polepszą. Okej, maybe it's tutaj, a jednak nie. Dobra, mam tu jakiś kość, więc sobie ją wykopiemy za chwilkę. Pyk, kość kopiemy. Mam nadzieję, że mi jakoś pomagają, a nie tylko stoją i się patrzą, ale raczej nie, raczej tak nie ma. Dobra, ja niestety teraz nic nie widzę, jestem po prostu, no nigdzie. O, mam skałę macierzystą. Jesteśmy już na 25 poziomie, no to spoko, spoko wynik. Okej, tak myślałem, że będzie taka jaskinka. W ogóle na tym poziomie gdzieś jest skarb. Ciekawe, czy gdzieś będzie tak blisko do znalezienia. Mam nadzieję, że tak. I coś znajdziemy, więc sprawdzamy. Okej, oraz sobie rdzeń wykopiemy, no bo kość nie ma sensu. Dobrze, rdzeń. Czy coś będzie? Czy będzie jakiś skarb w tym korytarzu na końcu? I nic, niestety ślepa uliczka, nic kompletnie tutaj nie ma.
Misza, proszę cię, idź, nie idź z biureczka, bo znowu Misza mi wskakuje na biurko. Gdzie to jest? Gdzie jest wyjście? Bo jestem ślepy i nie widzę. Tutaj jest wyjście, tak? Tu jest wyjście. O nie, no nie tylko, nie lód, nie lód, błagam was, nie. Nie, ojoj. Jezu, dajecie teraz bomba, to mi się nie opłaca teraz dawać bomb. Nie dawajcie teraz bomb. Idziemy do góry i mam pełny bit. I teraz ciekawe, ile będę mieć tych zoinów. Czy będę mieć już 50? A jednak nie. Nie, jednak tak. Myślałem, że na pewno nie będę mieć tyle, a mam. Jeszcze zostały 3 zoiny. Normalnie bogactwo. <laughs> Więc lecimy. Dobrze, oni tutaj wychodzą, zbierają sobie, czy opróżniają bity, a ja tutaj przychodzę. Boję się, bo tu jest lód. A lód jest zły, bo ja się boję, że będzie ta jaskinka lodowa, więc postarajmy się tego, żeby tego nie było, bo jak to będzie... Dobra, chyba nie ma. Dobra, jesteśmy na dobrej drodze. Mam teraz szybki laserek, jak na ten poziom. I teraz poziom, czy coś tu będzie? Chyba nie, bo za chwilę będzie napływ, więc raczej jaskinki jakiejś nie będzie. No ale lecimy i za chwilę będzie napływ, więc pójdziemy sobie do góry. I uwaga, i run, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. Bo ja w tym przypadku jeszcze sobie zbiorę kilka, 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 kilka kości. Jakby się udało, to będzie super. I dobra, lecimy do góry. Co? Gdzie to jest? Gdzie to? O, tu, tu, o, tu, tu, tu. Dobra, <laughs> do góry, dobra, lecę. Dobra, jestem, wróciłem, jakoś się udało. 6 kryształków zdobytych, no 16. Troszeczkę tragedia. Pozdrawiam oczywiście wszystkich z kopania Queen of Lama, Zizu, Julciksowa 2019, Natka oraz Karate Lampa. Pozdrawiam was serdecznie i lecimy. O, Julcikowa, oki, papatki, dobra, to kogoś może. Dawaj, Julciksowa, wychodź, sorki, jeszcze pospieszam, ale wyjdź proszę, bo chcę kogoś zaprosić ze znajomych, może ktoś wbije, bo raczej już nikt teraz nie dojdzie. Ojej, nice, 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 skarb, skarbik jest. Guys, chodźcie po skarbik Queen of Lama. Nie. Mam bardzo ciekawy odcinek, odcinek bez challenge'u. Skarb, chodźcie. I w ogóle osoba miała wyjść, a jeszcze ta osoba nie wyszła, nie wiem czemu. Na 3, dawajcie. Zizu, kopiemy. Nie ma jakichś jeszcze osób kilku. No ale jakoś im się chyba wychodzić nie chce. No więc po prostu, no sorki, ale no troszeczkę tutaj liczy się czas. I czekam, aż ta osoba nadal wyjdzie, bo jeszcze ta osoba nie wyszła. Błagam cię, osóbko. Please. Dobra. Drabinę trzeba dać. Czy ktoś mógłby dać? Bo w sensie ja mogę kupić drabinę, no ale bym chciał mieć dobry laser, żeby po prostu ten odcinek jakoś był dobry, więc mam nadzieję, że ktoś się poświęci za mnie i będzie miłym człowieczkiem. No chyba, że nie macie. Chociaż no otworzyli skarb, więc tutaj powinni mieć, no. Ja też w sumie mam. <laughs> Czy ktoś dał, czy nie? Nie. W ogóle gdzie jest wyjście? Bo jestem ślepy albo nie widzę. Aha, tutaj jest wyjście. Tu nie, tutaj nie ma wyjścia. Where is this wyjście? Ja naprawdę nie widzę. Właśnie się zastanawiam. Ja się zastanawiam, gdzie to jest. Kurczę. Kurczaki pieczone. Mi się wydaje, że to jest gdzieś przy czasce. Czasce, albo źle myślę.
Źle myślę pewnie. Gdzie to jest? Tu! Tu, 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 tu. Tu, tutaj przy czaszce jest. Gdzie ty jesteś? Tu! Chodź, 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 chodź. Queen of Lama. Chodź, please, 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 tutaj, tu, tu. Dudaj. Dudaj, jest wyjście. Więc jakbyś tam dała bombę, czy nie bombę. <laughs> Nie, nigdy w życiu bombę. Tylko drabinę, to będzie spoko, jakbyś dała. O, jeszcze mam tu koszmar. Gicior. Giciorek, giciorowina, <laughs> giciorowina. Dobra. W ogóle powinienem. Okej, dobrze, nawet spoko wyszło, czy mogłaś skoczyć, a nie. Nie wiem, dobra. Nieważne, nie będę ci pouczać, bo sam jestem prosem w kopanie. Chociaż mogłaś tutaj jakoś dać radę, żeby to się jakoś udało. No, okej, ajajaj, no niestety coś tak średnio to wyszło, no ale dobra, trudno. Trudno, trudno. Ty to położyłaś, nie ja, więc po prostu nie będę jakoś tam o to się wdenerwował, więc lecimy. O, mam 20 tych, więc naprawdę mam mega dużo. Ta lampa w ogóle sobie śpi, a tamta Sowa miała też nie grać, wyjść i nie wyszła. Więc naprawdę ja nie wiem, co jest z tym roomem. Mam nadzieję, że tamta osoba wyjdzie i ta osoba, nie wiem, po co oni zostali. Mam nadzieję, że oni wyjdą, albo ich po prostu wyrzuci, żebym mógł dodać jakieś osóbki. Bo na pewno, no, zawsze jakaś pomoc się przyda, tak? Nie żeby po prostu były tylko trzy osoby, bo tylko teraz trzy osoby mi pomagają, czyli Shizu oraz Queen of Lama. A tak to jest nikt, więc troszeczkę słabiutko. A nie chciałbym w trójkę robić tego kopanka. Więc teraz kopiemy. No jednak niestety wolno mi to idzie, więc musimy, więc poczekajcie. Wrócę, jak coś tutaj znajdę ciekawego. O, mamy coś. Coś tutaj jest, a tu jest to, co ja myślę. Czyli to w sumie. Więc sobie to otworzymy, żeby po prostu był napływ lawy. Bo, no po prostu, no, żeby to szybko zrobić, co nie? Wow, dużo, dużo dostałem, więc teraz trzeba jakoś stąd wyjść. I to jakoś wyjść, więc jak to mi wyjdzie, to nie wiem. Gdzie jest wyjście? Oj, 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 oj. Zgubiłem wyjście. Zgubiłem wyjście totalnie, więc po prostu masakra. Brawo ja. Ja myślałem, że tam jest, a tam
Dlatego nie było żadnej dziury tam nie było, więc nie wiem.
Ale to było chyba, pamiętam, że jakimś, że jednym tam z skoków było tam, więc po prostu słabo. Mikalo nie, haha, ale
Śmieszne piąty level owca.
Okej, Julciksowa wyszła, więc Smitowa, proszę Smitowa, bo to jest chyba dobra kopanie. I kto to jeszcze mógłby być? Strawera? Nie wiem. O, jeszcze jedna osoba wyszła, więc może jeszcze. Kurczę, nie wiem, kto tu jest jeszcze taki dobry w kopanie, bo nie znam kompletnie niku, wiem tylko twoja, Your Candice. Please, niech tylko ktoś wejdzie, błagam was. Dawajcie, albo ja zaproszę wszystkich, po prostu wszyscy dołączajcie tutaj. Ja po prostu kogoś potrzebuję, potrzebuję dwie osoby. Dwie osoby potrzebuję do tego jakże niezwykle superowego kopania. Bo dwie osoby wyszły w tym samym prawie momencie, więc przypadek jakiś.
No i gdzie teraz? Mi się wydaje, że najlepiej byłoby tam zacząć, gdzie nie byłem. Aha, to tutaj było. Misza, idź stąd, proszę ciebie. Jest piekło chyba, albo ala piekło. Jest Switowa, więc spoko. O, Zizu. Ho, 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 ho. Po Zizu. Tutaj idziemy. Tutaj, tutaj, tutaj. I mamy tu. I mamy jeszcze jakieś piekiełko. I to chyba nie, to nie jest piekło. To jest coś prawie piekło. Więc lecimy. Misza mi tu przeszkadza, bo ona tutaj weszła sobie. Wow! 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 Co to jest? Oh my gosh! Ale świetne piekło, jakie słodkie! Wow! Mega! Dobra, wbijam, dobra, kopiemy jej, choć moglibyśmy na nią zaczekać. Wow, mega! Jaki? O, wspaniały laser! Nice! Kurczę, mega. Dobra, kopiemy te piekło teraz. No niestety potrzebujemy jeszcze jednej osobki. Sitowa coś nie ogarnia, więc wow, Sitowa, żeby nie ogarnąć, gdzie jest wejście. Jak ona to jest pro w te kopaniu, to ja nie wiem, co się stało. W ogóle w tym piekle jest tak mało piekła chyba. No chyba zdecydowanie jest mało piekła, albo mi się tylko tak wydaje. Chyba nie, chyba w sumie normalnie. Więc nie wiem w sumie. A więc lecimy, kupujemy te piekło i czekamy na Switową. O, ktoś tego opuścił, więc może Lolkok, albo może Paweł, albo Niko, no błagam cię, Niko, no. Czekam już cały odcinek na ciebie, a ty nie wiem, ty nie chcesz przyjść w ogóle.
No olewają mnie ludzie, no.
Jeszcze piekła nie zebrałem, więc <laughs> padłem gdzieś. No matko jedyna, Switowa. Jezu. Jezus, szybko. Please, Switowa. O, Strawera wbiła. Ja będę musiał zginąć, no po prostu oni nie ogarniają życia, no. Muszę niestety zrobić przejście i wejść do góry, bo po prostu oni nie ogarniają życia. Więc widzimy się zaraz. Dobra, zrobiłem drabinę. Lecimy do góry. Switowa tu. Tu, tu u góry. Tutaj. Gdzie ty poszłaś? No człowieku. O! O, tu. Dobra. I skarb! Skarb! Lol. Okej. Ale chodź na ten... Chodź na duży. Tylko ja nie wiem, gdzie on jest, Boże. O, tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Dobra, w końcu ogarnęliśmy. Tam jest w ogóle skarb, ja w ogóle go nie zauważyłem, bo nie słyszałem. Switowa, masz wielkie lagi. Bardzo. Nie, nie da rady, chyba że to ja mam lagi czy coś. Ale Switowa, nie no, błagam, nie, tylko nie mówcie, że Switowa wyjdzie zaraz, bo... No coś ty Switowa odwaliła. Chyba chodźcie po Epika, bo mi jakiś szlak trafi. Błagam was. Po Epika, który jest gdzieś, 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 gdzieś. Jezu, o, dobra, wyszedłem. Epic jest w tą stronę. Okej, tutaj chodźcie. Tu jest Epic, wam naprowadzam. Tu jest ten Epic, więc tutaj musisz Queen of Lama jakoś tutaj wbić. Tylko żebyś nie zginęła, błagam ciebie. Tylko nie zgiń.
Nie wytrzymię, no nie, no to jest najgorsze kopanie w historii, no. Taki niefart, kompletnie w ogóle ciężko się gra, bo nie możemy otworzyć w ogóle mitycznego, czy tam epickiego. To jest po prostu ten kopanie, to jest jakiś istny, istny żart. Szybko, błagam was. No chyba Switowa opuściła. No nie wytrzymię, no po prostu Switowa, ty mnie po prostu wykończysz. A bo ja nikogo nie dodaję, bo po prostu, no nie. Po prostu niech ta osóbka wbije i będzie dobrze, błagam. Please, niech ta osoba wbije tutaj. Dobra, jesteś już blisko. Chyba. O, Queen of the Lama, czy dasz radę? Błagam cię. Okej, udało ci się jakoś. Więc kopiemy to, więc spoko. Pyk. W tą stronę mogłaś tutaj, o, zrobić pyk i pyk. I od razu. Bez problemu chyba. Chyba. Chyba, że teraz ja nie wiem, jak wyjść stąd. Aha, dobra, dobrze, wiem. Splitowa, chodź tu. Bo czekam na ciebie już 10 minut. Please. Muszę naprawić, bo po prostu Splitowa nie ogarnia bycia. Znowu pewnie się pogubi. Więc ja ją muszę tutaj naprowadzić. Więc czekajcie. Tu! Tu Splitowa, błagam cię, tylko cię nie, niech teraz nie wywali, proszę ciebie. Okej, na trzech graczy. Więc kopiemy. Nie, Queen of the Lama. Halo! Halo! Lama! Kopiemy skarb! No nie! O, w końcu. Dobra, Jezus! Najgorsze kopanie w historii, no ja nie wiem, muszę jakoś nazwać ten odcinek, bo nie no, pechowe kopanie, no to musi być pechowe kopanie, bo po prostu, no nie, no jak ja muszę 10 minut czekać na skarb, jedna osobę wywala, drugą osobę, nie wiem, do widzenia, jedna osoba nie wie, gdzie jest to. I to po prostu zbieram sobie na pełny bit, znaczy na pełną kieszonkę. I like it piekło.
I like it piekło 2.
Dobra, wychodzimy z tego. Wyjście jest tutaj, więc nie jest aż takie jakoś przesadzone. O, ktoś dołączył. Ale dobra, w końcu coś się udało. W sumie nie wiem, co mam kupić, ale chyba kupię po prostu sobie bomby. Bo nie mam lepszego pomysłu, więc kupię bomby. Julciak, where are you? Julciak, hej. Chodź, pokażę ci, gdzie kopiemy. Żebyś potem nie było, że
Halo, gdzie my kopiemy?
Dobra, tutaj kopiemy, pa. Tu idziemy, tu idziemy, tu skręcamy w lewo. Uwaga, Julciak, teraz idziemy tutaj. Julciak, no gdzie? Mam jedno, co zaraz nerwica. No, okej. <laughs> Teraz tu. Tutaj. Chyba, co nie? Dobrze, dobrze. Teraz tutaj. Szykuj się tutaj, Julciak, tutaj. Proszę bardzo. Ktoś zginął, nie wiem, kto tu zginął. Aczkolwiek Julciak musisz tu jakoś wbić. Tu naprzód. Nie skomentuję. Dobra, nie, ja się poddaję. Ja jestem cierpliwy, ale na dzisiejszym kopaniu nie jestem cierpliwy, więc jeżeli ktoś zginął mi, sorry, ale dzisiaj nie mam już cierpliwości po tym, co widziałem 10 minut temu.
Wow! Mega! Co jest? Jakie mega dropy, co to jest? Wow! Tego się nie spodziewałem, że będą takie dropy. Ale w sumie to jest nowa mapa, więc mogli ustalić jakby większą ilość tego, ale mega jest dużo. Bynajmniej tutaj, no chyba że potem są pustki, jedynie na rogach jest coś dobrego. No ale zawsze coś, bo naprawdę jest obficie, mega dużo. Wow, dobra, tu już nie ma nic, no ale trudno. O, tutaj jest nawet tak są. Może być coś jeszcze. Uwaga, uwaga. No tak sobie, ale dobra. O, mega tu jest mega, tu jest dużo chyba. Tak mi się wydaje, że będzie tutaj dużo. Wow, mega. Po prostu i tutaj będzie też mega. Tutaj jak dupnie, to wydupi. Uwaga. No i jak dużo, wow, teraz mi po prostu humor mi wraca po prostu. Jak ja widzę tyle pięknych po prostu czeluści wydobytych przez jedyną bombę. Mikalo, lubisz mnie? Lubię, ale przez te kopanie nie wiem. <laughs> Oczywiście żarcik. Dobra, lecimy teraz sobie na dół. Pyk, pyk. Nie! Jedno HP, jedno HP, weź mi, wywalaj. Dobra, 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 lecimy do góry.
Jednak te kopanie to już jedno gówno.
A myślałem, że będzie dobre. No ale no już cóż. Dobrze, udało się teraz, no chyba w sumie bomby, no bo one są najbardziej ładne i korzystne, więc no. Jedno z HP, więc ja może sobie lepiej zginę, tylko mi się to wyłączyło przed nosem. No co jest? No co jest? No co jest? No daj mi zginąć, typie, Boże. Tak, niestety. Nagrywam ten odcinek, chociaż nie wiem, czy ja go wstawię, no raczej go wstawię, ale... Nie, ten odcinek nie wyszedł, <laughs> naprawdę. Po prostu nie. Było za ciężko, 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 ciężko. Oczywiście, a co to za pytanie? Czemu pytacie się, czy można z wami kopać? Czy możecie ze mną kopać? No chyba oczywiste jest, że tak, no w sensie... No już nie ma co do kopania, bo w sumie jesteśmy w piekle, no ale... Jak tam sobie chcecie to nazywać, no to nazywajcie, no. To chyba to kopanie nie jest, tak mi się wydaje, ale no nie wiem, jak tam wolisz, możesz to nazywać jak chcesz. Ja nie będę zły. <laughs> Nie wiem, czy miałbym być zły za takie coś. A czemu nie? Tak zadam pytanie, ciekawe co odpowie ta osoba. Czy coś mądrego, czy po prostu aha, albo nie. Nie wiem, zależy co tam napiszę. Okej, ja po kątach sobie będę dawał bomby, bo nie wiem, są opłacalne, tak mi się wydaje. O, i napisała inteligentnie XD. Tak. Mam 3 minuty, mam punktów 4000. Okej, naprawdę rewelacyjny wynik. O, no nawet bym się nie przyczepił. O, mega, mega dużo nawet. Nawet mega dużo. Tutaj też nawet wiele. Tutaj, no nawet. No git, git, git. No tak, git, git bym powiedział sobie. Jeśli to was znowu opuściła kopanie. Dobra, ale dobra, już mi nie jest potrzebna, chyba skarbu żadnego nie znajdę. Tak mi się wydaje, więc... Dobra, no to bye bye.
<laughs> Lecimy, o, oho, ho, oho, ho, ale tutaj sypło. Nie, nie, wiesz, naprawdę, serio, nie nagrywam, jednak cię oszukuję. Oba 38, wychodzę stąd, bo nie mogę po prostu. Ja wychodzę stąd, aha, to nie jest drabina, Mikalo. Coś ci się pokićkało, tutaj jest drabina. Lecimy. Aha, skarb na 2. Tylko gdzie jest ten skarb? Chyba on jest u góry. Więc w sumie, jaki poziom? No przecież piszę jaki poziom, no. Chyba, tak mi się wydaje, że piszę, no. Wiesz, wygląda na to, że tam są na tym poziomie. Tutaj mamy dwie osóbki, więc raczej to tam, co nie? Dobra, jaki poziom? 25. Dobra, lecę na dół, sprawdzam, jaki to jest poziom. To jest jakiś 25, nie wiem, skąd wy wzięliście ten poziom. Chyba stąd. Podświetl może. Gdzie to jest? Jestem tutaj przy Zygi. No i co? Jestem przy Zygi, czy nie ma tu? To ja już nie ogarniam życia. Aha, tutaj, dobra, no to idziemy. Jakoś się tutaj wbiję, więc po prostu, bo nie wiem, gdzie to w ogóle jest. Więc idę sobie tutaj, bo tak. Aha, ona teraz poszła sobie poważnie. Czy to jest jakiś żart? Czy to kopanie w ogóle ma sens? Idę, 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 idę. No nie. No nie. No nie, no. No to jest jakiś hit, no. Dobra, jest. Jezu, dobra, wykopię ten skarb, wykopię ten skarb, Boże święty. Masakra. Boże, wykopałem skarb, Jezus. 5000 punktów, nie no, bardzo świetne kopanie, dziękuję wam za oglądanie. Ten odcinek to jest jakaś żenada. No. Dziękuję za oglądanie, żegnam się z wami. No i pa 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 pa.